Dzień dobry. Zanim pojadę po rybkę, dzisiaj sobie zafundujemy rybkę na obiad, to chciałabym coś powiedzieć na temat współczucia. To znaczy, kiedy współczucie przestaje być przestaje być współczuciem, a zaczyna być narzędziem do, w cudzysłowie, narzędziem albo blokadą przed, blokadą bardziej może nawet, przed sprawczością i działaniem. I, yy, i naprawdę znajdywaniem rozwiązań, takim wyjściu z, właśnie z tego zakleszczenia we współczuciu. Mówię to nie przez przypadek, bo przecież y, często tutaj pojawiam się razem z Tobiaszem na wózku inwalidzkim i w gruncie rzeczy mm, to, na co, to czego nie, znaczy nie, to co obserwowałam y, i co obserwuję cały czas y, w środowisku, w postawach, w zachowaniach, y, ciągle mam takie poczucie, że jesteśmy, że jakby zakleszczeni jesteśmy we współczuciu, że widząc, widząc takiego Tobiasza, mm, jest to rodzaj jakiegoś takiego współczucia z racji tego, że on siedzi na tym wózku. I teraz ja wam powiem tak z, z tej swojej perspektywy. Gdybym ja mo-, miała skupiać się, znaczy być tylko we współczuciu przez te trzydzieści lat, to, mm, to ugrzęźlibyśmy w poczuciu żalu i pretensji i bycia, i w gruncie rzeczy bycia ofiarą. O tym, o czym też wczoraj nagrałam, nagrywaliśmy, rozmawialiśmy o tym byciu ofiarą. I teraz co zrobić? Co zrobić, żeby przejść, przekształcić to współczucie w coś, co uwolni. Uwolni również ten potencjał tego człowieka, bez względu na to, czy siedzi na wózku, czy biega, czy skacze.